Hej, hej, hej moi kochani, witam was bardzo serdecznie, ja jestem KaMaL, a to jest 11. odcinek z naszej serii Zagrajmy w Assassin's Creed. Moi drodzy, pogadajmy z... jak on ma, Rafik chyba? W tym biurze w akcji.
Witaj, Altairze. Jakieś wieści?
Al-Mualim wyznaczył następnego. Nazywa się Sibrand.
Znam tego człowieka. To nowy dowódca Krzyżaków. Mieszka w dzielnicy weneckiej i zarządza portem w Akce.
Zaraz wezmę się do dzieła.
Oto miejsca, na których powinieneś skupić swe poszukiwania. W porcie na wschód stąd pośród statków i ich załóg. W kaplicy na północnym wschodzie obok krzyża stojącego nad portem. Do tego na północy, przed bramą świętego Jana.
To mi bardzo pomoże. Dziękuję za rady.
Altairze,
Tak, Rafiku?
jestem ci winien przeprosiny.
Za co?
Za to, że wątpiłem w twoje oddanie sprawie.
Nie. To ja zbłądziłem. Uważałem, że jestem ponad kodeksem. Nic nie jesteś mi winien.
Jak sobie życzysz, przyjacielu. Bądź bezpieczny.
Jak mi się podoba zmiana Altaira. To jest... naprawdę ta gra fajnie pokazuje właśnie zmianę naszego protagonisty. Cała ta fabuła. Dobra, moi drodzy, także tak, w tym momencie musimy udać się... O kurde, gdzie my się musimy udać? Tutaj. Do dzielnicy centralnej, tu mamy pierwszy punkt widokowy. Dobra, także lecimy. Czekajcie, którędy by tu pobiec? Najlepiej może tędy? Sobie spróbujemy? No, będzie najlepiej chyba. No i moi drodzy, cóż, to jest już ósmy cel z O kurde, to był błąd! Wow. O ja pierdzielę, trochę HP straciłem, ale żyjemy. Oho. Uwaga, uwaga.
Lasst ihn nicht noch einmal entfliehen!
A, jak ja mam się tam spiąć teraz? Czekajcie, bo trochę zrąbałem. Może wejdźmy sobie na górę. I teraz tak. Jak to się spiąć? Altair, doskocz proszę. Dobra, jest. Okej. Dobra, także ogarniemy sobie ten punkt widokowy i zobaczymy, jakie nas śledztwa właściwie dzisiaj czekają. Dzisiaj raczej nie ubijemy Sibranda, nie sądzę, żebyśmy... O kurde. Nie sądzę, żebyśmy zdążyli. Nie wiem, jakim cudem ten gościu mnie nie widział. Dobra, także Altair! Altair! No, synchronizujmy sobie punkcik i zobaczymy, co nas ciekawego czeka. No, dzisiaj raczej z Sibrandem się nie zajmiemy, nie wiem, czy zdążymy. No zobaczymy jeszcze, moi drodzy, jak to będzie. Dobra. Zarąbałem w nos pop filtrem. <laughs> Ja pierdzielę. Dobra, idziemy dalej. Wiem, naprawdę czasami robię głupoty, ale to ja chyba już znany z tego jestem. <laughs> O, wait! Czekajcie. Weźmy sobie flagę. Książę, halo. O, dobra. Flaga wzięta. Kurde, księciuniu, znaczy <laughs> księciuniu mi się myli już. Kurde, gramy w Assassin's Creed, a nie w Prince of Oż ty kurde, dziadu. Dobra, czekajcie. Zaprezentuję wam może, o właśnie, tą broń, która jest naprawdę giga koks. Kto mnie widzi?
Nie mam pojęcia, kto mnie widział. Czekajcie, ukryjmy się. Mi się już myli normalnie książę Persji z tym, z Altairem. <laughs> Ja pierdzielę. Czasami naprawdę nie ogarniam rzeczywistości otaczającej mnie. Dobra, okej, wychodzimy. No, widzę, że Altair też nie ogarnia. <laughs> Dobra, i to jest chyba wyścig do informatora.
Pewno szukasz informacji na temat Sibranda. Karam dowiedział się czegoś, co może cię zainteresować. Znajdź go, jeśli chcesz usłyszeć więcej.
No dobrze, ale gdzie mam biec? Okej, w tamtą stronę. No i właśnie, kurde, aż 200 metrów w półtorej minuty. A jeszcze ci cholerni łucznicy mogą mnie wykryć. Czekajcie, tak, precz poganinie. Altair, szybciej, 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 szybciej.
Stój! Nie masz prawa tu wchodzić.
Dobra, dobra, wiem. Już spadam stąd. <laughs> No wiem, że nie wolno mi tu być, gościu, nie odzywaj się, ja biegnę do informatora, no. On ma dla mnie ważne info ma dla mnie. Informator ma ważne informacje. <laughs> Ach, te pleonazmy. Dobra, lecimy. Trututum, trutum, trutum. Dobra, tu jest w sumie taka fajna ścieżka, bo niemalże przez nic nie muszę skakać. To się szanuje, to się szanuje. Dobra, i już widzę naszego informatora. Okej, daliśmy radę. Dobra, nice. Dawaj, Altair, jeszcze. O kurde! <laughs> Altair, proszę cię, wejdź do góry i nie denerwuj mnie.
Pokój i bezpieczeństwo, bracie. Wszędzie cię szukałem. Ukradłem dziś ten list. Rzuć na niego okiem, może ci się przyda.
Okej, i co my tu mamy? Zdobywasz listy, w którym napisano, że Sibrand wkrótce ucieknie na swój statek. I dlatego, moi drodzy, też powiem wam szczerze, troszeczkę nie lubię. No, może na ten punkt widokowy sobie wejdziemy w sumie, czemu nie? Dlatego, moi drodzy, powiem wam też, że trochę nie lubię właśnie tej misji z zabójstwem Sibranda, ponieważ właśnie... Ponieważ, moi drodzy, tu będziemy mieli do czynienia z portem, a więc woda i tak dalej. A problem, moi drodzy, w tym, że nasz kochany Altair nie potrafi pływać. Tak. To jest, wiecie, jak w GTA Vice City czy w GTA 3. Skoczymy do wody i po prostu jest instant zgon. <laughs> I no cóż, no dlatego trochę nie lubię tej misji właśnie, no ale spoko, poradzimy sobie raczej bez większych problemów, mam taką nadzieję przynajmniej. Dobra. O, i odkryły mi się dwa dochodzenia, super. Nice, giga cox, to mi się podoba. Dobra. Także lecimy do góry. Może jeszcze zdążymy ubić tego Sibranda w tym odcinku? Fajnie by było w sumie już się zająć nim.
Jestem biedna, chora i głodna.
Nie, no zaś ta żebraczka, weź się kobieto ode mnie.
Panie, potrzebuję pieniędzy.
Będzie karane więzieniem! Oczyścić wszystkie zacumowane statki z ładunku i załogi. Kapitanowie mają zgłosić się do przedstawiciela zakonu krzyżackiego w celu przeniesienia.
Nie, proszę, nie odchodź. Proszę tylko o parę miedziaków.
Każda próba zatrzymania przejętego statku zostanie surowo ukarana.
Proszę, panie, macie trochę pieniędzy?
Okej, także idźmy za nim, tylko teraz pytanie, gdzie ja mogę się nim zająć, bo tu mamy bojownika, nawet dwóch. Kurde, niedobrze. I oni... No jeszcze strażniki, do trzech bojowników i oni idą w tamtą stronę. Kurde, niedobrze. Koło strażników też nie chciałbym się bić, bo mimo wszystko jak przypadkowo zaatakuję strażnika, to to nie będzie dobre. No co czas ten bojownik za nim lezie? Te hopie! No jeszcze <laughs> Poczekaj, eskorta! Kurde. Jak tu się zabrać za tego gościa? Wydaje mi się, że on pójdzie tam w lewo, w tą uliczkę. Tam jest jakaś uliczka? Nie, przewidziało mi się. Ale gdzieś jakaś uliczka była, pamiętam. A nie, jest tam uliczka, dobrze myślę. A nie, to jest taki... A, taki zakątek. Kurde, kobieto, odczep się ode mnie. Ech, no nie wiem... Kurde, gdzie go zaatakować? Na pewno nie tutaj, to jest złe miejsce. Dobra, dobra. Nie no, nie mogę z tych kobiet, no weźcie się.
Zabieraj się stąd, zanim wezwę straż.
Dobra, dobra, no, już się zabieram.
Czy wyglądam na kupca? Nie, więc odejdź.
Noż kurde, koleś, idź!
Qu'est-ce que tu veux?
No chyba nie pójdzie już. Dobra, nie, musimy go zaatakować teraz.
Popełniłeś poważny błąd.
Dobra, ale skupmy się na nim.
Głupcze, już ja cię nauczę.
No patrzcie, czterech bojowników, aż serio? Dobra. Skupmy się na tamtym gościu. Au! No ej, co jest? Przecież trzymam blok. Kurde. Dobra. No nie wierzę, no. Ja jeszcze ten rzut kamery, no halo, co jest? Ten koleś się zgliczował, on cały czas mnie naparza. Super. Nie no, odwal się, no. Eju. Ja nie lubię takich sytuacji w tej grze. Dobra, mamy to.
To nie moja wina! Ja tylko wykonuję rozkazy! Jeśli chcesz odzyskać statek, zwróć się do sądu!
Nie o to mi chodzi.
A o co?
Sibrand przejął ponad 100 statków. W jakim celu?
Blokady! Mają wypłynąć na pełne morze i ustanowić kordon.
Po co? Czyżby Salahadin zamierzał zaatakować od morza?
Nie, nie przed nim się bronimy, lecz przed statkami z domu. Mają odciąć Ryszarda od posiłków.
Dlaczego jeden z wasali Ryszarda chce go w ten sposób osłabić?
Nie wiem. Zapytaj Sibranda. On wydał rozkazy. Ja tylko mam je wykonać. Proszę, puść mnie. Powiedziałem wszystko, co wiem.
Przykro mi. Nie mogę ryzykować, że mu o mnie powiesz.
Dobra, spadajmy stąd szybko, bo kurde, jeszcze ten rzut kamery. Dobra, lecimy stąd. Okej. I tu mamy jeszcze kolejne śledztwo. Tylko, aha, pytanie, czekajcie, jak ja się tam dostać do tego śledztwa. Moment. To chyba jest jakoś u góry, o ile się nie mylę. Zresztą nie pamiętam też, co to jest za ikonka, powiem wam szczerze. Ale zaraz zobaczymy. Mam nadzieję, że to nie jest tylko to zbieranie flag, bo naprawdę nie lubię tego.
Wpuścili cię do miasta, czy wdarłeś się siłą? A, chyba powinienem okazać więcej szacunku, skoro potrzebuję twej pomocy. Zeszłej nocy spędziłem za dużo czasu w portowym zamtuzie i ponoć obraziłem żonę pewnego krzyżaka. Teraz ściga mnie ich grupa. Czy zaofiarujesz mi pomocną dłoń lub ostrze? Jeśli wrócisz, zanim opuszczę miasto, podzielę się z tobą swą mądrością.
Aha, czyli to jest zlecenie zabójstwa, dobra. Niepostrzeżenie, wszystkie cele. Nie! Ja pierdzielę. Znowu miałem wyjęte Kurde, puść mnie, kościół. Znowu miałem zamiast pięści, znaczy inaczej, zamiast ukrytego ostrza miałem pięści. Dobra, lecimy jeszcze raz. Pierdziel. A teraz tu się kręcą strażnicy, no. Kościół, nie denerwuj mnie. No ciekawe, jak ja mam tego ubić bez świadków, nie? Serio. Czy to jest possible? Tam ci mnie zobaczą. Czekajcie. Dobra. Spadamy stąd. Wiem, że tam jest flaga, ale już ją zignoruję, pozwólcie. Nie jest to jakby mój priorytet. Ajajaj, ej, koło niego cały czas strażnik się kręci. Dobra, pójdziemy do drugiego celu. Nie no, zaś jeszcze jakieś menele, no. Nie! Dobra, ja zrobię cięcie, spotkam się z wami, jak już to ogarnę sam. Dobra, moi drodzy, jestem, ogarnąłem to. Uff.
Masz szczęście. Żyjesz, a ja ciągle jestem w akce. Oto, co mam do powiedzenia. Od pijanego marynarza gorszy jest tylko rozwścieczony marynarz. Wiem, że to niewiele, ale przy twej mądrości na pewno to wykorzystasz.
I w porcie kręci się mnóstwo pijanych marynarzy. Aha. Cóż za po prostu cenne info normalnie. Nie. <laughs> Ja pierdzielę. Dobra. Ale moi drodzy, mamy już zakończone dochodzenie, więc udajmy się jak najszybciej do biura i o dziwo uda nam się w tym odcinku. Uwaga, bo to jest ten patrol, który nas wykrywa. I moi drodzy, o dziwo właśnie w tym odcinku...
Umieram z głodu. Potrzebuję paru groszy na jedzenie.
Dobra, oni już mnie chyba nie widzą. O dziwo w tym odcinku uda nam się z Sibranda ten wyeliminować, także fajnie. Bo myślałem szczerze mówiąc, że nie damy rady, że te śledztwa nam zajmą dużo czasu, a w sumie niekoniecznie, także fajnie. Dobra. Także lećmy do biura asasynów. Dobra, i tu mamy nawet idealną wspinaczkę do tego biura. Super. To mi się podoba, patrzcie, idealnie jeszcze spadłem. Ej, jakiś dobry dzień dzisiaj. Dobra, zobaczmy, pogadajmy.
Witaj, bracie. Jak idą poszukiwania?
Wiem już wszystko o moim celu.
Zatem podziel się wiedzą.
Podobno Sibranda zżera strach. Popadł w obłęd na myśl o zbliżającej się śmierci. Zamknął dzielnicę portową i ukrył się na jej terenie, czekając, aż przypłynie jego statek.
To utrudni sprawę. Ciekawe, skąd dowiedział się o twej misji.
Ci, których zabiłem, są ze sobą powiązani. Al-Mualim ostrzegał mnie, że wieści o mych czynach szybko się wśród nich rozejdą.
Strzeż się, Altairze.
Oczywiście, Rafiku. Sądzę jednak, że będzie to działać na moją korzyść. Strach go osłabi.
Prawda.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
Chociaż według filozofii Maxa Payne'a strach dodaje skrzydeł. <laughs> Pozdro dla kumatych. Dobra. Sibrand wkrótce ucieknie na swój prywatny statek, wtedy nadejdzie pora ataku. A jeśli nie wiecie, o co chodzi z tekstem strach dodaje skrzydeł, to zapraszam do obejrzenia u mnie serii z Maxa Payne'a. Tak. Nagrałem też kiedyś tą grę. O kurde, dobra, złapałem się. Tak swoją drogą nagrałem całą trylogię Maxa Payne'a, więc zapraszam oczywiście do obejrzenia. Dobra. Także, moi drodzy, lecimy do dzielnicy portowej. Kurde, ale zdziwiłem się, powiem wam szczerze, bo ja powiem wam, że zupełnie inaczej zapamiętałem ten dalszy etap gry, w takim sensie, że to jest o wiele dłuższe, że te śledztwa trwają bardzo długo. To było genialne. <laughs> Że śledztwa trwają bardzo długo i tak dalej. I kurczę, myślałem, że to zajmie nam szmat czasu, a jesteśmy już przy ósmym celu w 11 odcinku. Jestem w szoku, szczerze mówiąc. Dobra, zobaczmy, co tu się będzie działo.
Mylicie się, mistrzu Sibrandzie. Nie zachęcałbym do użycia przemocy przeciwko komukolwiek, a już na pewno nie przeciwko wam.
Tak mówisz! A jednak nikt za ciebie nie poręczy. Co mam o tym sądzić?
Prowadzę proste życie, panie. Jak wszyscy duchowni, nie mamy zwyczaju zwracać na siebie uwagi.
Być może. Czy może nie znają cię dlatego, że nie jesteś Bożym sługą, lecz asasynem?
Nigdy!
Nosisz takie same szaty.
Jeśli odziewają się tak jak my, to tylko po to, by szerzyć strach i niepewność. Nie daj się omamić.
Nazywasz mnie tchórzem? Sprzeciwiasz się mojej władzy? A może chcesz podburzyć moich rycerzy przeciwko mnie?
Nie, nie, nie rozumiem, dlaczego mi to robisz. Nie uczyniłem nic złego.
<laughs> Nie przypominam sobie, bym cię oskarżał o coś złego, stąd twoja reakcja jest tym dziwniejsza. Czy może wina wymusza na tobie jej wyznanie?
Ale niczego nie wyznałem.
O, uparty do samego końca.
Co masz na myśli?
Wilhelm i Garnier byli zbyt pewni siebie. Przypłacili to swoim życiem. Nie popełnię tego samego błędu. Zaprawdę, jeśli jesteś sługą Bożym, to niech Stwórca cię ochroni, a mnie niech powstrzyma!
Oszalałeś! Czy nikt z was nie wystąpi, by położyć temu kres? Widać, że zatruwa go strach. Strach, który sprawia, że widzi wrogów tam, gdzie ich nie ma.
Wygląda na to, że ludzie podzielają moje obawy. Wszystko, co robię, robię dla Akki.
Au. No ale wytarł higienicznie. <laughs>
Bądźcie bardzo czujni. Informujcie straż o każdym podejrzanym zdarzeniu. Wątpię, żeby to był ostatni z asasynów. Ci dranie są wytrwali. A teraz wracać do pracy.
Stoję przed tobą. Okej. A patrzcie, nawet hełm ubrał skubany, żeby go ukrytym ostrzem, żebyśmy go nie dziabnęli. Sprytnie, sprytnie. Okej, standardowo. I teraz, moi drodzy, naprawdę ten etap jest średni. Z tego względu, że tak, po pierwsze tam nie możemy przejść. Więc gra jakby nas jednoznacznie zmusza do tego... Czy ja odzyskam chód? O, odzyskałem. Więc, moi drodzy, gra jednoznacznie nas zmusza do tego, żebyśmy się wspinali tutaj. Po statkach, ale powiem wam, to jest po prostu... Masakra jakaś, dobra. Strasznie się boję tego etapu. No właśnie, jeny, to było na krawędzi. Dobra, teraz po tych beleczkach.
Nie powinno cię tu być. Odejdź, zanim komuś coś się stanie.
Oj się. No serio? Altair? Dobra, już 3 noże zmarnowałem. Okej, Sibrand jest teraz na tym swoim co to? What the hell, co on robi? Okej.
Jeśli nikt nie podniesie ręki w obronie swego pana, sam zajmę się tym poganinem!
Okej, uwaga. Jest, pięknie, ale mi siadło, nigdy mi tak nie wyszło, powiem wam szczerze.
Proszę, nie rób tego.
Boisz się.
Oczywiście, że się boję.
Przecież będziesz bezpieczny w objęciach waszego Boga.
Czy moi bracia niczego cię nie nauczyli? Wiem, co mnie czeka. Co czeka nas wszystkich.
Skoro nie wasz Bóg, to co?
Nic. Nie ma niczego. Tego właśnie się boję.
Nie wierzysz.
Jak wierzyć, wiedząc to, co wiem, co widziałem? Nasz skarb był tego dowodem.
Dowodem czego?
Tego, że mamy tylko to jedno życie.
Pozwolę ci zatem pożyć chwilę dłużej. Opowiedz mi o roli, którą miałeś odegrać.
Morska blokada miała sprawić, żeby ci głupi monarchowie nie wysyłali więcej posiłków, kiedy
Podbijecie Ziemię Świętą?
uwolnimy ją, głupcze, od tyranii wiary.
Uwolnicie? Zamierzałeś podbijać miasta, kontrolować umysły ludzi, mordowałeś wszystkich, którzy się z tobą nie zgadzali.
Wykonywałem rozkazy, wierząc w swoją sprawę. Tak jak ty.
No fakt, dość podobna sytuacja. Dobra, moi drodzy, teraz musimy stąd uciec, a to... Dobra, nie, powiem wam, że... Wiecie co, ja się tych gości pozbędę, bo... Ucieczka w momencie, kiedy oni nas gonią, nie jest dobra. Dobra. Ajajaj, niedobrze jest, niedobrze jest. Altair, wstawaj. Okej, pięknie. Nice. Kurde, powiem wam, że walka tym krótkim ostrzem jest o wiele brutalniejsza chyba niż tym mieczem podstawowym. No halo, zaatakuje mnie któryś. Panowie. Kurde, puszczaj. Mieliśmy zaatakować. A nie to zaś kolejny. No teraz mnie atakujesz, kiedy ja twojego kolegę chcę bić. Dobra, pięknie. Okej, nice, poderżnięte gardło. Tu mamy też w ogóle templariusza, zwróćcie uwagę. Dobra. Ja podejdę do tamtego gościa, póki on jest... Aj, myślałem, że będę mógł go jeszcze zaatakować. Pięknie. Dobrze skontrowany templariusz. Dawaj go, Altair, dawaj go, dawaj go, dawaj, dziada, dawaj, dziada, dawaj, dziada. Dobrze. Nice. Okej, dobijmy gościa. A czemu sztyletami do rzucania? I teraz, moi drodzy... <laughs> Koleś się tu zaciął! Dobra, spadamy sobie, póki mamy okazję. I teraz trzeba właśnie wykminić, jak stąd, kurde, uciec. Dobra, suń się, hopie. O, kurde! Ja pierdzielę, niedobrze jest. Nie, no dosłownie nas całe miasto teraz będzie gonić. Dobra. Kurde, Altair jeszcze tak naprawdę zręcznie się nie spina w tej części. Czekajcie, bo muszę teraz wykminić jakąś taką drogę, żeby nie spaść do wody. Dobra, tędy. Okej, okej, lecimy, lecimy teraz przed siebie. Jak tu teraz, kurde, dotrzeć do biura w stanie incognito? Musimy jakoś wejść do góry. To na pewno, musimy się spiąć na dach, to innej opcji tutaj nie widzę. Byle żeby w nas nie zaczęli rzucać kamieniami, także dawaj, Altair, w miarę szybko się wspinaj. Dobra, pięknie. Kurde. Ej, skąd on się tu już tak szybko wziął? Co jest? Kurde, panowie, weźcie się ode mnie. Ja pierdzielę. Okej, teoretycznie mnie nie wykrywają. A, już mnie wykrywają z powrotem. Dobra, no, aj kurde, widzi mnie, czy mnie nie widzi? No patrzcie, oni tam wszyscy mnie gonią, co jest? Ja pierdzielę. Altair, nie wskakuj na drabinę, tylko uciekaj. Dobra, spróbujemy jakoś może tędy. Chociaż nie mam pomysłu, powiem wam szczerze, co zrobić teraz. Kurde, oni mnie widzą dalej? Ale... O, nie widzą! Dobra, nice. <laughs> Dobrze, udało się. O kurde. Nawet tu nie zaglądajcie. Czemu on gada po niemiecku? A, bo to krzyżowiec, no w sumie, dobra. <laughs> Nieważne. Wygłupiłem się. Oho!
Cicho, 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 głupku jeden, nic nie widziałeś. Co jest? Kto mnie gonił? Co to miało być? Kurde, ten chłopek jeden. Dobra, zabił się, okej. <laughs> To było genialne. Nie, Altair! Dobra, już chciałem, patrzcie, widzicie jaka karma, chciałem się z niego śmiać, co tego gościa? I prawie się sam zabiłem. Pierdziele. Dobra, o, uwaga! Okej, już mnie nikt nie widzi. Kurde, Altair, się tak głupio wspinasz czasami, że ja nie mam pytań. Dobra, lecimy do góry. Ale kurczę, bardzo produktywny odcinek, muszę przyznać. Nie spodziewałem się, że dam radę dzisiaj Sibranda ubić, naprawdę. To mnie zaskoczyło bardzo pozytywnie. Dobra, no i pięknie, idealny skok do biura. Pogadajmy z Rafikiem.
Altairze, wywołałeś spore zamieszanie.
Zrobiłem jak kazano. Żywot Sibranda dobiegł końca.
Zaiste, zaiste. Powinieneś jechać do Masjafu i poinformować Al-Mualima o sukcesie.
Tak, muszę wrócić i z nim porozmawiać. O tym i o innych sprawach.
Wszystko w porządku, przyjacielu? Wydajesz się taki nieobecny.
Nic takiego, Rafiku. Po prostu mam dużo na głowie.
Porozmawiaj więc ze mną. Może ci pomogę.
Najpierw sam muszę to sobie jakoś poukładać. Dziękuję jednak za propozycję.
To ci, których zabijasz, prawda? Czujesz coś względem nich.
Skąd?
Ach, przyjacielu, z tych ponurych zadań nie czerpie się przyjemności. Żal, niepewność, współczucie. Tego można się spodziewać.
Czy powinienem się obawiać tych uczuć?
Powinieneś je zaakceptować. To one czynią cię człowiekiem.
A co jeśli się mylę? Jeśli oni nie mieli zginąć? Jeśli mieli dobre zamiary? Może byli zagubieni, lecz mieli dobre intencje.
Jestem tylko Rafikiem, Altairze, i takie sprawy mnie przerastają. Może Al-Mualim pomoże ci to wszystko jakoś ogarnąć.
Tak. Być może. Dziękuję, Rafiku.
To przyjemność pracować z kimś o twych umiejętnościach.
Okej, moi drodzy, chciałem jeszcze dodać propos soundtracku Assassin's Creed, że powiem wam, nie wiedziałem zupełnie o tym, że ścieżkę dźwiękową do tej gry stworzył Jesper Kyd, czyli autor również soundtracku legendarnej serii Hitman. Między innymi Jesper Kyd stworzył ten legendarny main theme z pierwszej części Hitmana, Kryptonim 47. Myślę, że starsi widzowie wiedzą, o czym mówię. Mianowicie ta muzyka z menu głównego. Dobra, mamy zapisywanko i myślę, że tu będziemy sobie powoli odcinek kończyć. Naprawdę dużo żeśmy dzisiaj goddammit zrobili. To mi się podoba.
Mamy mało czasu, Widik.
Mam świadomość, że okno startowe jest wąskie.
Gdziekolwiek jest, czas na wydobycie. A gdy skończysz,
Pracuję nad tym. Zajmiemy się nim.
chcę mieć pełen raport na jutro rano.
Mam jeszcze trochę pracy. Jest pan wolny na resztę nocy.
Oho, słyszeliśmy jakąś tam rozmowę z jakimiś ludźmi. I to bynajmniej nie była Lucy. <laughs> I teraz tak się zastanawiam, czy ja mogę w tym momencie zajrzeć do komputera Vidika? Zobaczmy. Kurde, mam wrażenie, że gra mi nie zaliczyła tego, że ja mu zajewaniłem ten długopis, no. Kurde, to jest głupie akurat. Dobra, moi drodzy, to myślę, że to jest... Śmiesznie, mogę tu coś nacisnąć, ale nie chcę się kłaść do Animusa.
Chyba jest jakiś problem z Animusem.
Nie, wszystko działa poprawnie.
Wydaje mi się, że odłączył mnie, kiedy...
Wydaje mi się, że powinieneś się zamknąć.
Możesz mi wreszcie powiedzieć, o co tu chodzi?
Musimy ich powstrzymać. Kiedy uzyskają dostęp do twojego ostatniego wspomnienia, to dopiero początek. Oni chcą wszystko zmienić. To jak żyjemy, to jak myślimy, to czym jesteśmy. Vidic zrobił ci już wykład, jaki ten świat jest zepsuty i jak bardzo potrzebuje porządku i dyscypliny. Tak więc zamierzają nam je dać. I nie będziemy mieli nic do powiedzenia.
Jak?
Skarb templariuszy. Ich zdaniem to...
Panno Stillman, proszę wprowadzić wspomnienia Desmonda do bazy danych.
Słucham. Zrozumiałam.
Okej, no Lucy nie dokończyła skarb templariuszy i tak dalej, że poprzez skarb, no chcą uzyskać jakby kontrolę nad ludźmi, ale to właściwie jak ten skarb cały templariuszy działa, no to jeszcze trochę się tego nie dowiemy. Ale moi drodzy, cóż, mam nadzieję, że się wam odcinek podobał. Tak naprawdę został nam jeden cel do wyeliminowania, już ostatni. Jeśli się wam podobało, zostawcie koniecznie lajka, suba, komentarz, no i widzimy się jutro w kolejnym odcinku z Assassin's Creed. Na razie!